Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett, to kolejny materiał z gry Shank. I jak domyślacie się, Shank ukrywa się tutaj w narożniku w przebraniu misia, także prawdopodobnie będzie to bardzo przyjazna gra dla dzieci, gdzie kompletnie nic złego stać się nie może. Ej, zobaczcie, jak łatwo wbije się tu combo. Ja nawet nie próbuję, szczerze mówiąc. A mógłbym. No chodź gościu, polecisz do góry, pokażesz, jak to się robi. Serio? Chodź, Tony Hawk. Prawdziwy proskater, jak widać. No zobaczcie, jakie tu ładne kombosy można trzepać. Nie żeby była jakaś potrzeba, szczerze mówiąc, no ale można. Dobra. Bo słyszałem, że lubicie podduszanie. Nie wiem dlaczego akurat, szczerze mówiąc. Ej, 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 kolego z maczetą. O, na dużego to świetnie działa, tylko na razie pozbędziemy się tego jednego kolegi. Teraz tego drugiego Tony'ego Hawka. Co tam? Podduszanko? Lekkie? Jimmy? Jimbo? Będę cały czas z tego samego magazynka cię cisnął. A twój kolega będzie to obserwował i się lekko dusił. Z wrażenia, rzecz jasna. sto dwadzieścia dwa kombo żem zrobił, no ładnie. Propan butan, miałem chytry plan. Szkoda, że tutaj nie da się wyskoczyć, prawda? No, a nie dało się, no proszę. I dobrze pamiętałem, widzicie? Ukryte rzeczy. Możecie tak nawet wrócić tutaj, nie dotykając ziemi. Co z tego, że tutaj jest kolejny napój? Ej, Miguel, jak ty tam żyjesz? Żyjesz? Żyjesz, już niedługo. Hehe. Teraz Marco, słynna postać z gry Metalowe Szlugi. Wow, całą drogę biegłeś tylko po to, żeby mnie lekko, nie wiem, zaczepić, drasnąć? To było słabe. Nie walczy się z gościem, który ma strój misia. Nie wiem, czy wy jesteście tego świadomi. Nie zaatakujesz mnie, kiedy duszę twojego kumpla, prawda? Musisz poczekać. Taki jest honor. O, nie mogłem się poznać. Znaczy, nie mogłem go dobić. Bo był już dobity swoją drogą. Nie, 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 nie o to chodziło Shank. No ale nie zadziała niestety. A patrz. Jednak dałeś radę. Miałem powiedzieć, że jesteś rozczarowaniem, tak jak powiedział Cezar, ale jednak się mylił. Nie jesteś rozczarowaniem. Jesteś całkiem w sumie sprawny. Dobra.
Ej, gościu. Nie za bardzo się poczuwasz? No. Okej. No patrz, sztuczka. No co, ja dostałem na łeb, on dostał na łeb, jesteśmy kwita. Czemu ja na przykład nie mogę mieć takiej tarczy śmieciowej? O, ktoś tam u góry chyba obserwuje, jak duszę mu kumpla. Trochę przykra sprawa, szczerze mówiąc. Jakie jest twe imię? Slim. No to zobaczcie, jaki Slim Shady. Teraz dosłownie jest cieniem samego siebie. Czy ta seria powinna nazywać się jakieś, nie wiem, yy, nieśmieszne docinki z Johnem Garettem? Po angielsku by to brzmiało zabawniej, rzecz jasna. E, miałem jakiś jeszcze pomysł głupi, ale wyleciał mi z głowy, ponieważ chciałem się skupić na dobrym gameplayu. A wyszło tak sobie. Wow. Dobra, Jose. Cokolwiek tam był i miał dostać, nie dostał. Dobra. Pipes. Zobaczę tylko, czy tutaj nie ma czegoś jeszcze ukrytego dla mnie. A nie było. Więc pewnie będzie umieranko. Wow. Nie powinienem tego przeżyć, szczerze mówiąc. Szacun- <laughs> Chciałem powiedzieć z szacunku do samego siebie, ale to był raczej brak szacunku to C O dwa. O! Napój to dzięki. Sądzę. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Nie, no dobra, koniec wygłupów. Tym bardziej, że tam jest jakiś post-Ramone. E, ma mało zdrowia i żyje bardzo długo. O nie, gościu flexuje, nie flexuj na mnie. Flexowanie powinno być zabronione moim skromnym zdaniem. Gościu, nie flexuj. No. A później na pytanie, chłopie, czy ty w ogóle flexujesz, to mówisz, no oczywiście. Pół. Egzekucja, panie Papo Franco. Ej, no duszę twojego kumpla, nie wiem czy wiesz. Dobra, koniec z duszeniem. I teraz sam ten. No kurczę, takie ładne kombosy robię. I to w stroju misia. Stwarzam wrażenie, jakbym wiedział, co robię. To, by, to, to, tym chciałem zakończyć. I myślałem, że ta półka u góry jest taka, że można na nią wejść. Mówię, dobra, wskoczę sobie na tą półkę i będę z niej strzelał. Ale że w powietrzu Shank celuje tylko w dół, a nie na wprost, no to... No wyszło jak wyszło.
No chodźcie. Przyjdźcie na mnie, braciszkowie. O nie, bo mi się przypomniał ten dubbing do Far Cry'a. Braciszkowie. No tak, dokładnie to na pewno chciałem zrobić. Nic z tych rzeczy. Wow, zabrakło mi trochę gruntu pod nogami, no cóż. Hop, hop. Nie wiem w ogóle po co jest tutaj ta wyskocznia, żeby pójść w lewo, skoro i tak można iść tędy, no ale okej, jest. Nie, nie, dobra. Póki żyję i nie robię głupot, a dzieje się to całkiem nagminnie. Dobra. Nie, bo on mnie zrzuci. Ale się wyratowałem, robiąc w powietrzu blok. Zmienia faktu, że jest to bardzo durny element i chyba gościa po prostu pominę. Nie wiem, może rzucę ci granat, gościu? Dobra, wiecie co? Po prostu przyjmijmy, że tego gościa Jose nie ma. Jak gracie sobie sami w Shanka i jesteście na tym pięknym segmencie, to ogólnie ten łysy frajer nie istnieje. Tak samo jak jego granatnik i cała reszta rzeczy z nim związanych. Po prostu gościa nie ma. On sobie tam istnieje w tym swoim małym świecie, w którym chce sobie istnieć i, i tyle. Jak chce spłonąć razem z tym wszystkim, jego strata. No, bo już się tak zastanawiałem, co tak spokojnie. Ej, gościu, przerwałeś mi takiego ładnego komboska. Było tak pięknie, już wszystko się układało. Już miałem na końcu języka wyjście z tego miejsca. O, petoperze w ogóle, dzień dobry. Ustawiony złą stroną siekną mnie w plecy, prawda? Zrobią to. Wow. Poczeka... Ale poczekali. Aż jestem pod wrażeniem, że ktoś postanowił... Dobra. Z tym czekaniem to jak zwykle wychodzi to samo. No i Tony Hawk nie żyje. Op. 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 Nie spadamy tylko. Akurat te dynamiczne sekcje moim zdaniem są bardzo fajne, ze względu też na to, jak mało widzimy na ekranie i nie wiemy, jakiej e, czynności powinniśmy się spodziewać za chwilę. Czy mamy się czegoś złapać? Czy mamy tutaj spowolnić? Dostałem kawałkiem kamienia w mordę. Jeśli ktokolwiek poczuł się oszuk... Dobra, wiecie co? Po prostu poczekajcie. Zróbcie to powoli.
Z refleksem, nie wiem, pięciolatka. Może wtedy będziecie bezpieczni. Elo. No teraz to już sobie niczym nie zasłużyłem tak naprawdę, szczerze mówiąc. Sorry, Miguel. Ale lekko cię przepił... przepiłowało. Co to teraz tak jak y, grało się w y, tego, Raymana. Z jednej strony spada i z drugiej. I teraz trzeba tylko uważać, żeby nie dostać w papę. I przechodzisz z jednej na drugą. Czwórka w lewo, szóstka w prawo. Hugo. Jeśli naciśniesz dźwignię, uwolnisz Hugolinę i dostaniesz kamieniem w mordę. Tak było, nie zmyślam. Podam się, jak stopy mimo wszystko były na teksturze w tamtą stronę. No ale komu potrzeba obracać tekstury i tracić niepotrzebnie e, ten miejsce na dysku. Ej, no bez takiej hamówy. Dobra, wiecie co? Pokażę wam moją hamówę. Niekończącą się piłę. Witam w piekle prywatnym. Gościu pewnie już tam się zastanawiał, kiedy pójdzie do piekła, bo jego wnętrzności już dawno się tam znajdują, ale ja mówię twardo, no nie. I wyjście na świeże powietrze. Chcieliście zabić Shanka, a Shank zabije was.
Find out what that was.
No, ale to byłoby na tyle. Ucieczka się udała. Ja jestem z siebie dumny, ale oczywiście musimy zobaczyć tą cutscenkę. Także, no, tyle co sobie popatrzymy. Nie mamy tu, nie mamy tu. Ale it's spooky month! Ale właściwie to nie spooky, bo kiedy to się publikuje, to już jest lato, a kiedy to nagrywam, to jest dopiero styczeń, więc elo.